Bosch po sześciu latach rozwoju pojazdów elektrycznych uznał, że nie mają one sensu. Bosch stwierdził, że przy obecnym rozwoju technologii napędu elektrycznego akumulatory są zbyt mało efektywne, są za ciężkie i nie przechowują na tyle dużo energii, żeby stanowić sensowną konkurencję dla pojazdów spalinowych pod względem zasięgu. Aby jednak móc dalej istnieć na rynku, koncern musiał zdecydować się na rozwój innej niskoemisyjnej technologii. Zdaniem Boscha przyszłość należy do ogniw paliwowych, dlatego też do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego planuje przeznaczyć dwa i pół miliarda euro na ich rozwój. Ogniwa mają być stosowane przede wszystkim w samochodach ciężarowych, a źródłem energii ma być wodór. Ja przez ostatnie lata nie widzę jakoś wzrostu drastycznego zasięgu samochodów elektrycznych, czy szybkości ich ładowania, czy nawet dostępu do infrastruktury ładowarek. Dlatego dla mnie wodór wydaje się ciekawą alternatywą niskoemisyjną do pojazdów elektrycznych.